Best Film przedstawia.
To jest jezioro Gosainkunda. Jest też inne wyjątkowe miejsce. Piękny, starożytny klasztor. Wysoko w Himalajach. Nazywa się Tygrysie Gniazdo. My jesteśmy tu dla ciebie, jak rodzina.
Nie mam rodziny.
Zanieście ją do samochodu.
Oni zaraz wrócą. Chodź, chodź ze mną.
Gdzie młode? Chłopak! Łapcie go!
Spokojnie. Udało się. Jesteś odważna. Nazwę cię Pimi. To co, idziesz ze mną czy nie? Ale uprzedzam, nie będę cię niósł. Zachowuj się, koleżanko. Au, <laughs> nie gryź. <laughs>
Odkryj niezwykłą przyjaźń,
Spokojnie, Pimi, nie bój się.
Chciałam zgłosić zaginięcie chłopca.
Pytają, gdzie matka tygrysicy.
Pimi jest sama, tak jak ja.
Więc dokąd idziecie?
Na północ, w góry. Do tygrysiego gniazda.
która zdobywa szczyty.
Kłusownik szuka Balmaniego. Chce za wszelką cenę zdobyć tygryska.
Ona potrzebuje matki, jeśli ma przeżyć.
Ode mnie nie nauczysz się, czego trzeba. Na pewno dasz radę. Pamiętaj, jesteś dzielnym kotkiem.
Pimi z Krainy Tygrysów. Tylko w kinach od 27 stycznia.
Przeżyjmy razem tę wspaniałą przygodę. Maja Ostaszewska.
Twój bilet to bezpieczny dom dla tygrysów z Ukrainy.